Kiedy więc odbywają się na przykład ku mojej czci, chcę być pierwszy, do którego otwierasz usta. Rozumiesz? Ojciec Pio to wyjaśniał perfekcyjnie. W naszym Kościele Polskim na nabożeństwach, na większości rzeczy, w jakichś uroczystościach, kiedy są przedstawiciele różnych stanów, różnych władz, to najpierw piętnaście minut kadzenia o, o wójcie, o burmistrzu, o pośle, o pani premier, o tamte rzeczy, witamy. To pierwszy. To nas Bóg już ćwiczy przez y, zakon mariański. Tylko nagła potrzeba ubikacja zwalnia nas, że nie klękasz, bo musisz. Ale jak nie ma przyczyny, której nie kontrolujesz, to najpierw na kolana. Pierwsza modlitwa, no nie ma dzieci. Ja wam powiedziałem, że jestem żołnierzem. Choć mi jak to tam dzwonili dzieci, nie wiem, mam modlitwę, nie ma mnie. I tak samo dotyczy to Boga, jeśli idzie o nabożeństwa czy mszę świętą. Mam być pierwszy, do którego otwierasz usta. Rozumiesz mnie? Pani Agnieszka odpowiada, nie wiem. Nie człowiek powinien witany i pozdrawiany przy moim ołtarzu, ale ja. Ze mną pierwszy powinien mówić kapłan, bo do mnie przychodzi. Owszem, stara liturgia zakładała możliwość przerwania mszy świętej, ale tylko dla ważnych powodów. To było to ściągnięcie manipularzu, kazanie. Nie dla załatwiania ludzkich spraw. Czy nie byłoby więc słuszne, przychodząc do mnie, organizując uroczystą moją cześć, najpierw złożyć mi ofiarę i otworzyć usta dla mnie? Dla uniknięcia takich nadużyć przekładano naukę na czas po mszy świętej, bo w niej kapłan zwraca się do wiernych. Najpierw jednak zwraca się do Boga, wchodząc na stopnie ołtarza w ciszy i skupieniu, aby, moje, aby swoje pierwsze słowa skierować dopiero do mnie.
Ten post milczenia jest mi, jest już, milczenia już jest miła, ten post milczenia już jest miłą mi ofiarą. Jest jak ofiara dziewictwa, której usta kapłan zachowuje dar mowy dla Boga. Do dzieci będę się musiał zapytać Pana Jezusa. Ja czy Sanctissimum będę już teraz chował w komrze. Nie, że w ornacie przychodzę, żeby była ta przerwa, że sobie wchodzimy. Jest tylko teraz sprawa do przemyślenia, bo mam tych masę intencji omadlania. Kiedy je przedstawiać, to będę je przedstawiał, tak jakby będę je przedstawiał wszystkie. Posuwam Sanctissimum, ubrany w komrze, później przerwa, modlitwa w zakrystii i zaczyna się msza, msza święta, bo to, to jest też, ale to będę się musiał Boga zapytać i z kazaniami, bo kazanie u nas jest nośną siłą i czasami pół godziny trwa. No mam się o co Pana Boga zapytać, jak On ustawi mi ten program, bo Bóg jasno precyzuje. Post milczenia jest miłą mi ofiarą. Jeśli pamiętać będziecie, że ja jestem pierwszy i uczynicie mnie pierwszym we wszystkim, te błędy same ukażą się waszym oczom i wszystkie nieprawidłowości znikną. Kiedy już odbiorę należną mi chwałę ze strony kapłana i zgromadzenia ludu, wówczas przychodzi czas na rozlewanie mojej łaski na wiernych przez słowo. Będę to musiał dokładnie wszystko przegryźć. Bo nic się nie dzieje, jak po Komunii Świętej będzie kazanie później. Bo skoro kiedy już odbiorę należną mi chwałę ze strony kapłana, zgromadzonego ludu, wówczas przychodzi czas na rozla- rozlewanie mojej łaski na wiernych przez słowo. Otrzymacie więcej. Na kazaniu.
Również wierni przychodzą na mszę świętą powinni być wyciszeni i milczący, a powitania i wzajemne życzliwości zachować na czas po mszy świętej. To podobnie ojciec wyjaśniał. Jeśli przychodzą do mnie, powinni najpierw przywitać się ze mną, swoje oczy kierować w moją stronę, a wszystko inne powinno czekać łącznie z myślami, które nie są skierowane do mnie. Taki stan umysłu i ducha jest w stanie godnie uczestniczyć we mszy świętej. Jeśli wierzycie w moją obecność w tabernakulum, milczcie. W innym orędziu Pan Jezus wyjaśniał, że do kościoła wchodzimy, to najpierw upadamy na kolana. Przeżegnać się, nie, że leci do przodu, uklękasz tam gdzie z boku, żeby nie blokować, uwielbiasz Jego, kiedy dopiero uwielbisz Boga, myśl, rozglądasz się, czy jest gdzieś miejsce wolne, delikatnie. Bo my lecimy chociaż pierwszy szukamy, gdzie jest miejsce wolne. Wszystko odwrotnie. Niech wasze oczy duchowe dostrzegną inną rzeczywistość niż to, co widzą wasze oczy zmysłowe. I teraz Bóg Ojciec, to co wam codziennie czytam, wyjaśnia. Przed rozpoczęciem mszy świętej moje tabernakulum i ołtarz otaczają liczni aniołowie. Ile macie nieraz dramatycznych zachowań kapłanki, to wyjaśniacie jej, ale skąd pani to wiesz? Skąd pani wie, że w czasie Komunii Świętej anioł uklęka w przykład? Skąd wy wiecie, że Matka nam, nam, nam mszy świętej, że święci przychodzą, że zmarli? Skąd wy to wiecie? Oczywiście bronią się sprytnie, nas tego nie uczono. Nie chcą podnieść, podjąć wysiłku, no bo łatwiej utrzymać pustostan niż gorączkę modlitwy. Duchy niebieskie schodzą z nieba na ziemię, aby uwielbić mnie w tej najświętszej ofierze, czyli wszyscy święci. Catalina Rivas, dzieci to przed dwudziestu laty to poznały. Jak to leci czas. Wtedy zacząłem ludziom tłumaczyć, jak byli wdzięczni. Najpierw testowałem na dzieciach. Opracowałem taką broszurę o liturgii prostą, o mszy świętej.
Całe niebo milczy, przygotowując się na współuczestniczenie w męce mojego Syna. Tu też pod znakiem zapytania będzie się działa modlitwa wiernych, bo to jest wymysł posoborowy. Nie? Następne rozproszenia myśli wasze, moje, dodatkowe myśli, no do Boga to idzie. W duszach świętych trwa modlitwa z Ogrójca. Czyli tych, którzy są w Kościele, mają świadomość, czym jest msza święta. Bóg nazywa te dusze duszami świętymi. Za chwilę rozpocznie największe misterium wspólne niebu i ziemi. <clears throat> Zaszczycą tą łaską dusze cierpiące w pokorze pochylają się przed ołtarzem. Wszyscy oczekują na kapłana, przez którego rozpocznie się właściwa ofiara męki mojego Syna. Jeśli będziecie wchodzić do świątyni w tą duchową rzeczywistość, nikomu z was nie przyjdzie do głowy, aby witać się z kimkolwiek z ludzi i kierować uśmiechy do kogokolwiek poza udręczonym Jezusem, który oblany krwawym potem oczekuje na swojego zdrajcę. Wchodząc do świątyni, wchodzisz do Ogrójca, aby wraz z Jezusem przeżywać Jego mękę. Przygotuj się przez żarliwą modlitwę, aby nie ulec pokusie. Niech udręczony Zbawiciel znajdzie oparcie w Twoim świadomym czuwaniu i szczerym współczuciu. Dołącz do Jego Najświętszej Matki i ucz się od niej godnego uczestnictwa w tym niepowtarzalnym i jedynym wydarzeniu w historii ludzkości, dziele odkupienia i zbawienia świata. Błogosławię Cię, córko, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. I ja też, moi kochani, mówię w tym momencie. Amen. Moi kochani, to już jest dwudzieste siódme kazanie. Nieprawdopodobne. Bogactwa są ukryte w tych słowach Boga. Jutro zląduję i będę was brał w orędziach. Moi drodzy, Matki Bożej z Quito.
Lub też w orędzia Boga Ojca, by was też przygotować na medalion i na koronację.